Witam Państwa bardzo serdecznie. Moje nazwisko Maciej Pańka i reprezentuję Uniwersytet Mikołaja Kopernika w Toruniu. Zadanie mam ciężkie, bo po przerwie obiadowej muszę Państwa jakby no, wprowadzić z powrotem w wir konferencji. Zobaczymy, czy mi się to uda. Plan jest następujący. No, jestem wrzucony w sesję, którą, tak jak przeglądałem program, dotyczy dobrych praktyk stosowania e-learningu na różnych uczelniach w Polsce, więc taki ja postaram się opowiedzieć o praktykach. Czy dobrych, to nie wiem, ale wydaje się, że nie najgorszych, jakie od jakiegoś czasu staramy się rozwijać na naszej toruńskiej uczelni. E, Może zacznę od tego, że znaczy powiem troszeczkę o organizacji, jak to u nas wygląda w sensie wspierania wszelkich procesów e-edukacyjnych, jeśli tak można powiedzieć. Później powiem o tych otwartych zasobach edukacyjnych, nad którymi właśnie pracujemy, a na sam koniec jeszcze powiem, jak my to troszeczkę wypracowaliśmy sobie pewien model współpracy nauczycieli z zespołem technicznym, tak to nazwę, gdzie wspólnie przygotowujemy materiały learningowe, żeby podsumować jakby całość, całość wystąpienia. Czy u nas jest tak, jak na wielu polskich uczelniach, nie tylko polskich, że została powołana parę lat temu e, taka centralna jednostka, nazywa się Centrum Nowoczesnych Technologii Nauczania. To jest taki odpowiednik Centrum e-learningowego, jak zwał, tak zwał. Właściwie zas- nasze zasadnicze zadania są następujące. Po pierwsze, jesteśmy centralnym miejscem na uczelni, które wspiera e, działalność dydaktyczną naszych nauczycieli, którzy w trybie stacjonarnym prowadzą zajęcia, podczas których wymagają dostępu do specjalistycznych technologii informatycznych. Przez te technologie rozumiem nie tylko e, oczywiście komputery czy jakieś specjalistyczne aplikacje, ale również zaawansowane systemy audiowizualne, e, projekcyjne, wideokonferencyjne i tak dalej, i tak dalej. Po drugie, zajmujemy się również wspieraniem naszych nauczycieli, co rozwinę później w realizacji działań związanych z kształceniem na odległość. E, prowadzimy dla nich szkolenia, no i utrzymujemy oczywiście też systemy, które, które w, tym, w tej edukacji się przydają. E, właściwie jednostka nasza funkcjonuje od sześciu lat. E, o dobrych praktykach nie mi mówić, czy to są dobre praktyki, ale wydaje się, że nie najgorsze, bo udało nam się e, pozyskać w ciągu ostatnich dwóch lat no, blisko trzy miliony złotych na rozwój e-edukacji na, na Toruńskim Uniwersytecie z różnych projektów. Trzy z nich jestem zobligowany, jak wszyscy, którzy uczestniczą w projektach unijnych, to, to wiedzą, do tego, żeby wszystkie kolorowe tutaj jakby znaczki wyświetlić, między innymi PFRON, taki projekt ogólnopolski Platon, czy, czy mm, projekty unijne z ramach, w ramach R P O. Co nam udało się zrobić ostatecznie dzięki tym funduszom pozyskanym z tych trzech projektów? Przede wszystkim Udało nam się wyposażyć centralne, bo u nas na uczelni jest tak, że oczywiście każdy wydział prowadzi zajęcia w laboratoriach komputerowych gdzieś tam u siebie, bo tak jest wygodnie, chyba że to są zajęcia, które wymagają naprawdę specjalistycznych, zawsze najnowszych, najmocniejszych komputerów, wymagają specjalistycznych aplikacji, takich jak programy specjalistyczne do pracy z obróbką wideo, animacjami, tworzeniem interaktywnych treści e-learningowych i tak dalej. U nas model jest taki, który wydaje się funkcjonuje dobrze, że wszystkie te najbardziej zaawansowane, a co za tym idzie najbardziej kosztochłonne e, laboratoria komputerowe są przechowywane i rozwijane centralnie, gdzie w zależności od potrzeb różne wydziały uczelni mogą z nich korzystać. E, to, co jest istotne, dzięki temu znaczkowi P F R O N, który przed chwilą pokazywałem, udało nam się też te, te pracownie, jak i również pracownie ogólnodostępne dla studentów, bo takie też mamy, wyposażyć w specjalistyczną aparaturę wspierającą kształcenie osób niepełnosprawnych. Dzięki temu e, przybywających z roku na rok osób z różnymi dysfunkcjami na naszej uczelni e, mają możliwość dostępu do, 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 do dobrych narzędzi, profesjonalnych narzędzi, które ułatwiają im dostęp do no, szeroko rozumianych zasobów edukacyjnych, które gdzieś tam u nas powstają. Po trzecie, ja tak szybko przez to przejdę, żeby przejść do meritum. E, rozwijamy też w sposób centralny taką, my to nazywamy salę multimedialną czy audiowizualną, w której oprócz tego, że prowadzimy zaawansowane czy bogato ilustrowane wykłady stacjonarne, od kilku lat y, wydaje się z powodzeniem prowadzimy transmisję wideo z różnych wykładów na żywo w internecie, jak i zaawansowane spotkania wideokonferencyjne, nie tylko gdzieś tam wewnątrz naszej uczelni, ale przede wszystkim z różnymi innymi ośrodkami akademickimi w Polsce i za granicą. I po trzecie, dzięki realizacji projektów udało nam się, już przechodząc pomału do, do hasła e-learning, wyposażyć i oddać do użytku naszym nauczycielom no, no, mogę powiedzieć chyba z pełną odpowiedzialnością, w pełni profesjonalne studio nagrań audio-wideo wyposażone w naprawdę zaawansowaną aparaturę. W oparciu o tą infrastrukturę nie tylko prowadzona jest dydaktyka na różnych kierunkach, takich jak dziennikarstwo, pedagogika, sztuki piękne i tak dalej. Nie tylko studenci realizują swoje projekty czy, czy, czy swoje pasje jakieś takie około, około akademickie, ale przede wszystkim dla nas jest to miejsce wreszcie profesjonalne tworzenia zaawansowanych materiałów. Tutaj padały przed przerwą jeszcze hasła webcasty, podcasty, vidcasty, jak zwał, tak zwał. W każdym razie zaawansowanych materiałów e, dydaktycznych na potrzeby e-learningu w formie, w formie przekazu audio-wideo. Tak to wygląda, jeśli chodzi o zaplecze techniczne. Oprócz tego, dzięki realizacji tych projektów, przechodząc pomału do meritum, e, czy do, czy do tego hasła przewodniego mojego wystąpienia, e, Jesteśmy w trakcie, właściwie w ciągu najbliższych dwóch miesięcy wreszcie będę miał, będziemy mogli ją oddać do użytku, coś co u nas się nazywa portalem edukacyjnym. Rozwijamy to właściwie od roku. Ja zobligowany projektem jestem zmuszony do tego, żeby mówić o tym na konferencjach jeszcze przed oddaniem tego do użytku, a już jakby jak zostanie oddany, to prawdopodobnie nikt formalnie tego ode mnie nie będzie wymagał. No ale takie są jakby uroki tego, że się pozyskało fundusze. Także w lutym oddajemy portal edukacyjny, który po pierwsze w naszym założeniu w sensie technicznym będzie integrował wszystkie usługi informatyczne, które gdzieś tam na uczelni u nas, u nas wspierają dydaktykę, jakie to za chwilę, a po drugie będzie stanowił miejsce publikowania szeroko rozumianych, otwartych zasobów edukacyjnych. Co to za usługi i na czym polega ta integracja? Znaczy usługi są takie jak prawdopodobnie na większości uczelni. Oczywiście są platformy Moodle, które u nas stanowią podstawę e-learningu. Jest coś takiego, co się nazywa U S O S, co też na wielu uczelniach funkcjonuje, lub jakiś inny system obsługi studiów. Jest coś, w co też dzięki realizacji projektów wchodzimy, co się nazywa Adobe Connect, czyli takie zaawansowane narzędzie do prowadzenia wideokonferencji. Myśmy do tej pory korzystali z rozwiązania open source'owego, które zresztą tutaj też parokrotnie się przewijało hasło Big Blue Button, ale, ale nie wchodząc w szczegóły, to jest po prostu lepsze. Mamy system telewizji, blogów, wiki i szereg innych narzędzi, to się szumnie nazywa Web dwa zero, gdzie, które chcemy dać nauczycielom, czy dajemy nauczycielom, już po części daliśmy, żeby mogli w łatwy, zintegrowany sposób przy ich pomocy dostarczać nowoczesne treści naszym studentom, a po drugie, żeby studenci, to co jest dla nas istotne, mieli w jednym miejscu najważniejsze informacje, które gdzieś tam są przechowywane w tych rozproszonych systemach. Przykład. Dzisiaj jest tak, że żeby przejść przez wszystkie, nazwę to ogłoszenia takie, takie bieżące, to co ich czeka na Moodle'u, to co ich czeka w U S O S ie, e, jakie są zajęcia, ogłoszenia wydziałowe, to jest gdzieś wszystko rozproszone po różnych systemach. My próbujemy, zobaczymy jak nam się to uda, w takim jednym miejscu poprzez jednokrotne zalogowanie oddać pod tytułem portal edukacyjny narzędzie, w którym student raz się logując będzie mógł sobie sam kustomizować te, wygląd tego portalu i ustawiać te rzeczy tak, żeby mieć pod ręką wszystkie najbardziej potrzebne mu elementy czy informacje powyciągane z różnych systemów e, potrzebne do normalnego toku dydaktycznego. To jest jakby ta rzecz informatyczna. Rzecz nieinformatyczna jest taka, że portal ma być też miejscem publikowania, czy takim początkiem, może inaczej, miejscem w sensie technicznym, a początkiem w sensie mentalnym wprowadzania u nas takiego nawyku u nauczycieli, zobaczymy jak nam się to uda, publikowania otwartych zasobów edukacyjnych, tutaj też się przewijało hasło licencji Creative Commons i tak dalej, i tak dalej. Chcemy spróbować w ten sposób przełamać pewne bariery, które nadal są i które mimo No, wielu rzeczy, które udało nam się zrobić, nadal obserwujemy. E, dając narzędzie to jedno, a dwa, dając też dobre przykłady. I dzięki pozyskanym środkom udało nam się e, zrealizować, właściwie kończymy też to robić, w lutym opublikujemy to na stronach portalu, cykl kursów, otwartych kursów e-learningowych, e, których, które mają dać nauczycielom taki samouczek do tego, żeby rozpocząć, czyli od zera do rzeczy zaawansowanych prowadzić samodzielnie zajęcia e-learningowe w sieci. Zostało przygotowanych, czy będzie przygotowanych łącznie dwadzieścia jeden, przepraszam, jedenaście razy dwadzieścia godzin zajęć dydaktycznych, z których najważniejsze to między innymi, może ja do tego jeszcze wrócę. Przede wszystkim będzie dwudziestogodzinny kurs, otwarty kurs, powtarzam, dla wszystkich nauczycieli, nie tylko naszym, z zakresu metodyki e-learningu, gdzie będzie można te wszystkie takie podstawowe rzeczy, wprowadzenie do tych, do, do tych zagadnień, e, będzie można się z nimi zapoznać. Po drugie będą rzeczy czysto techniczne, e, żeby dać nauczycielom jakiś taki background e, umożliwiający im swobodne e, przygotowywanie treści multimedialnych, zarówno w postaci zwykłych zdjęć, jak i w postaci bardziej zaawansowanych webcastów, vidcastów, jak zwał, tak zwał, czy, czy po prostu materiałów wideo, materiałów audio-wideo, czy jakichś mniej skomplikowanych animacji komputerowych. E, jasna sprawa, że mm, z racji tego, że podstawę stanowił nas Moodle, e, został też przygotowany e, nawet troszeczkę więcej niż dwudziestogodzinny kurs pod hasłem Moodle w praktyce, w ramach którego nauczyciele mogą samodzielnie zgłębiać tajniki obsługi e, platformy zdalnego nauczania Moodle. To, co jest, jak pokazuje nasze doświadczenie, jednym z najważniejszych elementów obok tych wszystkich aspektów technicznych, to prawo autorskie w e-learningu. Udało nam się e, namówić specjalistkę od prawa autorskiego, między innymi w e-learningu, czy, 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 czy w dydaktyce, jeśli tak można to bardziej uogólnić, e, do tego, żeby przygotowała, opracowała dwudziestogodzinny kurs, przewodnik dla nauczycieli, co wolno, czego muszą się bać, czego nie muszą się bać i jak mogą zgodnie z prawem wykorzystywać materiały zewnętrzne, publikować w bezpieczny sposób, cokolwiek to znaczy, swoje materiały, czyli to, co zazwyczaj obok, yy, obok wliczania e-learningu do pensum jest tym taką drugą bolączką, czy drugim pytaniem, o które, które nauczyciele zadają przed rozpoczęciem praw, prac związanych z e-learningiem. No i jeszcze taki jeden też, yy, powiedzmy też niestandardowy, to yy, hasło, które się nazywa Open Access, czy otwarte zasoby edukacyjne. Yy, też przykład tego, gdzie spośród tych wszystkich kursów, co na tych stronach portalu się, yy, się, się będzie znajdowało. Oprócz tego ja przewinąłem, a to wrócę na sekundę, bo przeskoczyłem to. Oprócz takich zajęć bardzo regularnych, jeśli tak można nazwać kursy e-learningowe, e, U nas od jakiegoś czasu na uczelni z powodzeniem funkcjonuje coś, co się nazywa telewizją internetową, gdzie oprócz takich standardowych haseł, z którymi kojarzy się dzisiaj telewizja, czyli dostarczanie informacji e, bieżących czy mniej bieżących, dla nas to było miejsce publikowania otwartych, szeroko rozumianych otwartych materiałów edukacyjnych w formie wideo. E, dzięki temu studiu i zespołowi techników, który, który u nas udało się z, z, zgromadzić w naszej jednostce, no liczba filmów już jest liczona mocno w setkach, żeby nie powiedzieć w tysiącach, to jeszcze nie, ale, ale w setkach przez te, przez te ostatnie dwa lata tak naprawdę funkcjonowania tego systemu, gdzie staramy się dokumentować w formie wideo jakieś ciekawsze wyniki badań naukowych, zapisy konferencji, czy w ogóle różnorodne filmy popularno-naukowe, no popularyzujące działalność naszą naukową, dydaktyczną. Czy chcemy jakby, żeby ta telewizja, żeby ten portal był troszeczkę taką nakładką na tą telewizję, na tą telewizję, żeby w połączeniu z, z tymi kursami learningowymi, z szeregiem innych aktywności e, okołonaukowych, które na uczelni się, się toczą, żeby to rzeczywiście stanowiło spójne miejsce publikowania nie tylko e, regularnych kursów, ale w ogóle materiałów e, około e-edukacyjnych, jeśli tak można powiedzieć. I jeszcze na sam koniec, żeby trzymać się tego reżimu czasowego, dwa zdania o tym, w jaki sposób my to organizujemy, bo to znaczy bardzo fajnie się mówi o tym, że wszyscy powinni robić dzisiaj e-learning i tak dalej, ale my sobie zdajemy sprawę z tego, że tak naprawdę nauczyciel zostawiony w gąszczu tych nowoczesnych technologii, mając swoje, mnóstwo swoich codziennych obowiązków, no to nie jest tak łatwo zrobić naprawdę zgodny ze wszystkimi metodycznymi wytycznymi, e, w pełni multimedialny, interaktywny, bogato ilustrowany kurs e-learningowy. Myśmy jakiś czas temu wypracowali sobie pewien model dzięki temu, że mamy kadrę, bo to trzeba podkreślić, kadrę techniczną i, i metodyczną. Wypracowali sobie taki model, w którym nauczyciel, który chce przygotować swój kurs e-learningowy, tak jak myśmy to robili w tym modelu, robiliśmy te wszystkie kursy, o których przed chwilą mówiłem. On, znaczy on ma mieć pomysł i wiedzę. On z tą wiedzą przychodzi do naszej jednostki, gdzie jest zespół techników, gdzie są, gdzie jest e, grafik komputerowy, specjalista od animacji, specjalista od realizacji audio-wideo, gdzie jest redaktor, który gdzieś tam, e, znaczy redaktor metody, którzy pomagają mu jakby ogarnąć to, mm, te jego treści, przełożyć na, na świat e-learningu i wykonują za nauczyciela tak naprawdę wszystkie skomplikowane zadania pod tytułem no po prostu zdigitalizowanie jego wykładu z wersji tradycyjnej do wersji e-learningowej, bogatej, mówię, w ilustracje, tak jak powiedziałem wcześniej, czy, czy, czy jakieś elementy interaktywne. E, oprócz tego, znaczy my zakładamy, że nauczyciel po wykonaniu tych, tych trudnych zadań, e, które zazwyczaj trwają od kilku pewnie tygodni nawet do, e, do kilku miesięcy, jak pokazuje doświadczenie. Oczywiście nie jest tak, że on e, Że on po pierwsze może liczyć na to, że teraz ktoś, na to, że ktoś z techników poprowadzi za niego zajęcia, bo to jasna sprawa, że to nieprawda, ale w drugą stronę może też być pewny, że bieżące wsparcie techniczne podczas realizacji normalnych zajęć e-learningowych też w tej jednostce centralnej na niego czeka. Oprócz tego, że są prowadzone regularne szkolenia, teraz już będą e-szkolenia z tych, z tych zagadnień, jak obsługa platformy, praca z grafiką i tak dalej, i tak dalej. Ale może liczyć też na bieżącą pomoc techniczną, jeżeli coś nie zadziała. Co więcej, również studenci, którzy uczestniczą w normalnych zajęciach, na taką pomoc bieżącą też, już kończę, ostatni slajd, też mogą liczyć. I jakby podsumowując to hasło dobrych praktyk, znaczy u nas jest tak, że udało nam się oprócz tych materiałów otwartych, które, które za chwilę ujrzą światło dzienne, e, zaczynamy też pomału prowadzić regularne zajęcia e-learningowe, właściwie takim największym wzorem U J u i U W to jest, jeżeli innych uczelni to po prostu nie znam, więc jeżeli nie wymienię, przepraszam, to jest obowiązkowy, obowiązkowy kurs e-learningowy dla wszystkich studentów pierwszego roku, których jest grubo ponad dziesięć tysięcy z zakresu B H P, który od zeszłego roku jest u nas prowadzony wyłącznie w formie e-learningowej, gdzie materiały dydaktyczne były, powstawały właśnie w tym modelu, o którym przed chwilą Państwu powiedziałem. I na, samo, na sam koniec, żeby jeszcze e, podkreślić to bardzo mocno, też wzorem zresztą tych dwóch uczelni, e, to co troszeczkę odblokowało u nas, w naszych nauczycielach takie, takie myślenie o e-learningu stereotypowe, czy taką obawę, to było wypuszczenie e, zarządzenia rektora, które regulowało w sensie organiz- uregulowało w sensie organizacyjnym, jak i w sensie e, finansowym prowadzenie zajęć e-learningowych na naszej, na naszej uczelni, więc teraz jest tak, że to jest już wszystko jasne, już nie ma żadnych niewiadomych i tak naprawdę widzimy, że obok tego zarządzania i przy tym wsparciu technicznym to było to, co tak naprawdę spowodowało w ostatnich tygodniach, no nie chcę użyć słowa falę, ale taką mikrofalę e, zainteresowania e-learningiem na naszej uczelni i właściwie wydaje się, że kończąc to zdanie, że, że wszystko idzie w tym kierunku, żeby było tego za chwilę jeszcze więcej. Okej.
Bardzo serdecznie,
Wydaje mi się, że się udało mniej więcej w czasie.
bardzo serdecznie dziękuję. No.